Dzień dobry, nazywam się Michał Czarnek i zapraszam na krótką podróż po najmłodszym i najbardziej nowoczesnym centrum kultury w kraju. Budowa pięknego budynku była poprzedzona wieloma wizytami studyjnymi, które wspólnie z panem burmistrzem Dariuszem Skrobolem przeprowadziliśmy w ośrodkach kultury w różnych regionach Polski, ucząc się, konfrontując naszą wizję i zamierzenia z doświadczeniami zarządców podobnych obiektów. Te spotkania i już nieco późniejsze rozmowy z projektantką Katarzyną Kozień pozwoliły przygotować dokumentację Centrum Kultury, które z jednej strony doskonale wpisze się w otoczenie, a z drugiej pozwoli maksymalnie wykorzystać przestrzeń na potrzeby m.in. sali widowiskowej, kina, o które od lat zabiegali mieszkańcy, i sal warsztatowych, gdzie lada dzień rozpoczną się pierwsze zajęcia dla różnych grup wiekowych. Budowa Pszczyńskiego Centrum Kultury oficjalnie rozpoczęła się podpisaniem umowy z wykonawcą, firmą Budimex. Stało się to 18 października 2021 roku. Od tej daty marzenia i życzenia wielu pszczynian o nowoczesnej siedzibie PCK-u zaczęły się błyskawicznie urzeczywistniać. W pierwszej kolejności na placu budowy przygotowany został teren o powierzchni ponad 1800 m2. Zostało wzmocnione podłoże, wykonano instalacje sieciowe, a także ustawiono kontenery biurowe dla pracowników wykonujących prace budowlane. Już na przełomie zimy i wiosny 2022 roku pojawił się pierwszy zarys fundamentów, a nowy budynek Pszczyńskiego Centrum Kultury zaczął w kolejnych miesiącach sukcesywnie piąć się w górę. Tu mała ciekawostka. Same fundamenty nowej siedziby Pszczyńskiego Centrum Kultury pochłonęły blisko 300 metrów sześciennych betonu i 120 ton stali zbrojeniowej. W drugiej połowie kwietnia 2022 roku pod największą w historii inwestycję rekreacyjno-kulturalną realizowaną na terenie gminy Pszczyna, jaką jest właśnie nowy budynek PCK-u, wmurowano symboliczny kamień węgielny. Kolejne miesiące i aura były wyjątkowo łaskawe dla budowlańców. Latem i jesienią prace były prowadzone równolegle na wielu płaszczyznach. Jeszcze przed zimą udało się zamknąć obiekt i przenieść większość prac do wewnątrz. Ten symboliczny moment zamknięcia dachu nowo powstającego obiektu miał miejsce końcem października 2022 roku. Na budowie pojawił się wówczas potężny, bo ważący 73 tony dźwig samojezdny. Z wykorzystaniem tego pojazdu zamontowana została m.in. stalowa konstrukcja nad salą widowiskową.
Podsumowując ten etap inwestycji, warto dodać, że prace żelbetowe, czyli te związane z budową ścian czy stropów, pochłonęły blisko 4000 metrów sześciennych różnych mieszanek betonu. To ponad 500 kursów betonowozów. Można przyjąć, że ilości te umożliwiłyby wypełnienie po brzegi basenu olimpijskiego. Zimą wewnątrz obiektu równolegle pracowało kilkanaście różnych ekip. Każda z nich miała swoje dedykowane obowiązki. Zadaniem jednych było m.in. wykonanie instalacji elektrycznych, grzewczych, wodnych i sanitarnych, a drugich m.in. tynkowanie, ocieplanie, szklenie. To naturalne, że tak duża i nowoczesna inwestycja składa się z setek mniejszych zadań, które finalnie tworzą tak wyjątkowe miejsce. Wiosną ubiegłego roku do wnętrza nowej siedziby Pszczyńskiego Centrum Kultury wkroczyli specjaliści od akustyki, którzy przez wiele tygodni skrupulatnie pracowali, by widz każdego z 498 foteli na sali widowiskowej otoczony był wspaniałym przestrzennym dźwiękiem. Równolegle przygotowywano estetyczne i funkcjonalne obejście obiektu. Projektanci dołożyli wszelkich starań, by budynek i jego otoczenie były przyjazne dla środowiska, zapewniały doskonałą funkcjonalność i cieszyły oko gości. Ostatecznie na przełomie jesieni i zimy ubiegłego roku zakończyła się zdecydowana większość prac budowlanych. Kolejne tygodnie były zarezerwowane na sprzątanie, instalację mebli oraz elektroniki. Wszelkie formalności związane z odbiorami zostały dopełnione początkiem 2024 roku. Pszczyńskie Centrum Kultury będzie dostarczać pozytywne uczucia, wrażenia. Czasem będzie bawić, wywoływać uśmiech, a czasem pewnie wzruszać do łez. Zrobimy wszystko, by wywoływało dobre wibracje i dawało dumę i satysfakcję każdemu, kto tu zajrzy. Nowy PCKUL to miejsce, w którym nie będzie trzeba tłumić uczuć. Tu będą rządzić emocje bez limitu.